When you come alive, when you try to chase it, when you feel it when you feel it.
Mamy tutaj przypadek klientki, która miała kilka lat temu wykonany makijaż permanentny techniką microblading i pojawiła się u mnie na usuwaniu makijażu permanentnego. Pierwszy zabieg, jaki wykonaliśmy, to wykonałyśmy przede wszystkim laser na kolor ciemny, ponieważ pigment był bardzo ciemny, wręcz granatowy. Mamy teraz efekt polaserowy, minęło już dwa miesiące i widzimy, że jednak skóra jeszcze posiada trochę pigmentu, ale przede wszystkim ta skóra posiada bardzo dużo blizn po zabiegu mikrobladingu. Usuwania laserowego wydaje mi się byłoby bezsensowne, dlatego że makijaż permanentny został troszkę uwięziony w bliznach, skóra nie ma pięknej struktury, musimy ją naprawić i w tym, w tej sytuacji świetnym wyborem jest właśnie zabieg Skin Reset, czyli zabieg, który lekko usunie makijaż permanentny, ale dodatkowo jeszcze usunie nam blizny i zregeneruje ten obszar skórny do młodej skóry i całkowicie pozbędziemy się już tego koloru. Tutaj widzimy kolor troszkę pomarańczowy, troszkę brązu. Niestety tutaj w sytuacji usuwania laserowego raczej nie będziemy miały możliwości już działać, dlatego najczęściej w tej sytuacji kolejnym krokiem usuwania jest usuwanie removerem. Wybieramy remover najbardziej bezpieczny na rynku, remover solny, który regeneruje skórę i jednocześnie uwalnia pigment ze skóry. Wykorzystaj ją jako detektor pigmentu. Wystarczy zgasić światło, zapalić latarkę i dokładnie podświetlić obszar, który chcemy usuwać. W tym momencie zobaczymy, ile nam zostało pigmentu, a ile mamy tak naprawdę blizn i czy ten pigment jest uwięziony w bliźnie. Zalecam, żeby właśnie najpierw przejrzeć skórę i dokładnie obejrzeć, co się w niej dzieje. Najczęściej gołym okiem tego nie widzimy i potrzebujemy właśnie taki detektor pigmentu. Przed zabiegiem zawsze znieczul klientkę jakimkolwiek produktem, który pozwoli znieczulić skórę przedzabiegową. W dwudziestu minutach zmywamy znieczulenie, najlepiej wodą destylowaną. Produkt jest żelowy, opakowany w piętnastomililitrowych buteleczkach i z dozownikiem w pompce.
Nie zapomnij o dezynfekcji skóry przed zabiegiem. Przed usuwaniem najlepiej podzielić sobie brew lub strefę depigmentacji, mogą być to też usta, na kilka części. Ja najczęściej robię to na trzy części po to, żeby dokładnie pracować w każdej strefie i nie wracać później do ostatniej strefy. Najpierw pracujemy trzy, od trzech do sześciu przejść końcówkę, później obserwujemy, ile jeszcze tutaj jest pigmentu i ile musimy go usunąć i również planujemy swoją pracę od trzech do sześciu przejść tych nakłuć i później na samym końcu zostawiamy przód brwi. Najczęściej używam igieł, które mają kilka w sobie igiełek, czyli kartridż wielopunktowy. Najczęściej jest to kartridż od trzech do pięciu shader. Dzisiaj zastosujemy taki kartridż z przezroczystym dzióbkiem, żebyście przy okazji zobaczyły, jak dokładnie podaje się ten produkt. Opracowujemy każdy kawałeczek brwi sukcesywnie po kolei, nakłuwając, jakbyśmy wykonywali mezoterapię mikroigłową. Inaczej jest to technika stemplowa. Stawiamy igłę na dziewięćdziesiąt stopni i wprowadzamy Skin Reset Gel. Niestety tutaj może pojawić się delikatnie krew, co znaczy, że jesteśmy na odpowiedniej głębokości. Klientka nie powinna czuć dyskomfortu z racji na wcześniejsze znieczulenie. Nie zaleca się znieczulenia w trakcie, żeby nie zamknąć naczyń krwionośnych, które właśnie wspomagają nam wydobycie się pigmentu na zewnątrz. Po postawieniu igły pamiętajcie, żeby igła pozostała chociaż na dwie sekundy w skórze, żeby pozwolić removerowi dostać się do skóry. Obserwujcie podajność preparatu właśnie w skórę, tak jakbyście wykonywały mini iniekcje w tej okolicy. Przemywamy ten, zawsze tą okolicę tylko suchym wacikiem. Nie potrzeba jakichkolwiek produktów, płynów do zmywania, ponieważ produkt jest preparatem solnym. Każda doza wody będzie powodowała rozproszenie soli i zmniejszenie jej intensywności. Ważne jest nakłucie skóry w każdym miejscu i podanie preparatu w tej okolicy. Przy dużej intensywności blizn albo przy dużej intensywności jeszcze pigmentu zalecam powtórkę nawet do trzech razy w tej okolicy. Wówczas mamy pewność, że skóra zostanie bardzo mocno nasycona removerem i pięknie będzie uwalniać pigment. Jeśli jesteśmy już pewni, że ta okolica jest dobrze opracowana, przechodzimy do kolejnej strefy, którą sobie wyznaczyliśmy. Mamy tutaj środkową część brwi i również opracowujemy ją po kolei. Jeśli mamy włoski, warto by było je troszeczkę sobie odgarniać i dopiero pracować. Obserwujmy cały czas skórę, gdzie jest pigment, gdzie jest blizna, żeby dobrze ją opracować. Jest to wyjątkowa technika autorska. Dzięki temu pracujemy dwukierunkowo. Usuwamy pigment i jednocześnie regenerujemy skórę. Jeśli chodzi o blizny, one z reguły całkowicie się regenerują, wygładzają i kondycja skóry jest doskonała i przygotowana do kolejnej na przykład pigmentacji, jeśli klientka sobie życzy nową pigmentację w tej strefie. Zalecenia pozabiegowe dla klientki. Klientka musi przez dwa dni osuszać to miejsce najlepiej oktaniseptem i przez tydzień nie może używać jakichkolwiek kosmetyków w, tej, w tym obrębie, prócz produktu, który otrzyma od specjalisty. Będzie to krem na bazie tylko i wyłącznie naturalnych olejów, który będzie regenerował skórę i dodatkowo będzie stosowany tylko raz dziennie, po, rozpoczynając od trzeciej doby. Już część końcowa brwi całkowicie jest zamknięta, nie ma tu wielkiej traumy, skóra jest naprawdę oszczędzona, fajnie zregenerowana. Prawdopodobnie po tym zabiegu klientka już za trzy dni będzie miała leciutkie strupki, które same będą odpadały. W tym okresie trzeba naprawdę powstrzymać się od malowania brwi, robienia henny, opalania, sauny, solarium i basenu. Jak najbardziej traktować tą skórę delikatnie, higienicznie. Na koniec zabiegu, jeśli już zakończyłyśmy jedną brew, nakładamy tak zwaną maskę Skin Reset. To nic innego jak wykorzystanie właśnie naszego produktu, który mamy w kubeczku i czystym patyczkiem nałożenie na otwarty jeszcze naskórek. Polecam robić to natychmiast po opracowaniu jednej strefy.
czyli jednej brwi na przykład lub górnej części ust czy kresek, nałożenie produktu w formie takiej maseczki. Produkt musi poleżeć. On jeszcze przez około dziesięć minut jest w stanie się dostać jeszcze bardziej w okolicy, yy, w okolicach nakłuć i z zegarkiem w ręku powinnyśmy poczekać około dziesięć minut, żeby go kompletnie już zmyć wodą. Klientka pojawi się u mnie za około ośmiu tygodni i prawdopodobnie będziemy mogły już pigmentować świeży makijaż. Jeśli zauważę, że jeszcze w niektórych miejscach pojawił się właśnie pigment niepożądany, dlatego że tutaj będziemy chciały troszeczkę zwężyć te brwi na końcu, one zostały przepigmentowane za szeroko wcześniej, to powtórzymy zabieg Skin Reset. Taki zabieg nie może być szybciej wykonywany niż osiem tygodni, a z praktyki wiem, że im dłuższy jest czas kolejnego zabiegu, tym lepszy rezultat. Jeśli chodzi o Skin Reset, ten rodzaj removera jest najbezpieczniejszy dla każdej klientki. Jestem pewna, że jest to nieodzowny preparat w swoim gabinecie. Każda skóra jest cudownie przygotowana do kolejnych zabiegów, czy zabiegów kolejnej pigmentacji, czy do zabiegu po prostu doczyszczenia skóry, regeneracji skórnej. Zdarzyło mi się nawet, że po kilku zabiegach właśnie tym removerem u klientki zaczęły rosnąć z powrotem włoski, skóra się całkowicie wygładziła, bardziej była miękka, co spowodowało właśnie takie wyrównanie i odmłodzenie tej części. Informujemy Panią o, o pielęgnacji pozabiegowej, umawiamy się na kontrolę za około osiem tygodni i cały zabieg powinien trwać nie dłużej niż sześćdziesiąt minut.
And you try to chase it, and you feel alone, and you feel